To już prawie 5 miesięcy, od kiedy założyłem ten bezobsługowy zbiornik. Jego założenie było proste. Miało to być akwarium, w którym nie będzie trzeba robić dosłownie nic. Patrząc na to, że przez te 4 miesiące wymieniłem tutaj tylko raz wodę i nakarmiłem krewetki ze 2 razy, no to myślę, że akwarium okazało się sukcesem. Ten projekt mogę już zakończyć. Mam ciekawy pomysł na ten zbiornik, także potrzebuję tego szkła. Zabieram się za to, żeby wszystko stąd wyciągnąć, wyłapać te krewetki i już Wam mówię, co będę z tego robił. Naliczyłem 10 krewetek, tylko że były młode. To co zdechło, to zdążyło się odrodzić, ale patrząc na ilość młodych, to nie nazwałbym tego sukcesem. Do mojego następnego projektu wykorzystam te podłoże, które tutaj jest, no bo w tym podłożu są już pożyteczne bakterie, które przez te kilka miesięcy zdążyły się zadomowić tutaj i będę nadbudowywał całość nad tym. Wykorzystam również część dekoracji, które tutaj są. Chcę zrobić coś w rodzaju takich zalanych, ukrytych ruin. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Akwarium trochę zaszło glonem, powiem szczerze, że nawet wcześniej tego nie widziałem w momencie, kiedy było zalane wodą. Przeczyszczę je teraz, bo później będzie to dość mocno utrudnione. To wystarczy na potrzeby mojego filmu. Będzie ok. Przesypię ten piasek bardziej do tyłu. I mam mniej więcej pojemnik wielkości zbiornika, który wcześniej widzieliśmy. I będę teraz kleił skałki w ten sposób. Wiem, że nie pokleję nic tutaj i później będzie mi to pasować. Ewentualne poprawki jeszcze będę robił tutaj. Liczę się z tym, że to będzie wyglądało inaczej, bo całość i tak będę musiał dopracować w szkle. Ale to, no tak jak mówię, liczę się z tym.
Szczerze powiedziawszy, myślałem, że będzie to trochę łatwiejsze. Dzisiaj drugi dzień klejenia. Muszę trochę poprawić, dokleić, bo mi się rozleciało przed chwilą, jak próbowałem włożyć to, dopasować do akwarium. Ale całość idzie raczej w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że dzisiaj skończę, bo jutro przyjdą rośliny i będę chciał to obsadzić. No powiem Wam, że trochę się przy tym napociłem, ale jak dla mnie efekt jest wystarczający. Bardzo mi się podoba, jak całość wyszła w stylu takiego właśnie takich zalanych ruin. Będzie to wyglądało. I jak na razie jestem zadowolony, ale to dopiero połowa sukcesu, bo na całość jeszcze chcę, u góry chcę całość obsadzić, a żeby to obsadzić, no to muszę nasypać podłoża. Miałem plan, żeby zasypać górę podłożem aktywnym, ale jest tam teraz dość mało miejsca. Wydawało mi się, że wyjdzie mi to troszeczkę niżej. No przydałoby się tutaj ze 2 cm tego podłoża dosypać. I nie wiem sam, jak to wyjdzie. Teraz muszę wziąć siatkę, podoklejam siatkę tutaj tak, żeby te podłoże się nie przesypywało tam po bokach. Przód zostawię tak, jak jest.
Już to mówiłem wcześniej, ale muszę to powiedzieć jeszcze raz. Nie sądziłem, że ten zbiornik mi przysporzy tak dużo pracy i tak dużo problemów, bo <laughs> no, przy klejeniu tego wszystkiego, żeby to wyglądało tak, jak wygląda, trochę się napociłem, ale według mnie było warto, bo efekt jest naprawdę piorunujący, a jak ta góra będzie obsadzona jeszcze roślinkami, to myślę, że dopiero wtedy będzie widać to, co tu w mojej głowie siedzi. Rośliny będą jutro, dzisiaj tylko jeszcze wezmę i zaleję ten zbiornik i to będzie tyle. Mój wybór padł na Echinodorusa tenellusa. Przygotowałem sobie wszystko do sadzenia. Jest to chyba mój ulubiony, jest to chyba moja ulubiona roślina z Echinodorusów, ale coś nie jestem pewien, czy dostałem to, co chciałem. Bo te sadzonki są, no nie przypominają mi co po niektóre, po tych bardziej wyrośniętych, tak jak tutaj. Ona mi nie przypomina Echinodorusa tenellusa, tylko jakąś inną odmianę. No ale jak to będzie, to się okaże dopiero po zasadzeniu. Zasadzę wszystko i zobaczymy, jak to będzie.